Mało sypiam, w pracy tytan. Czy posypać zawsze ktoś zapyta. Doborowa ekipa to moja świta, a w konfidentów pałac wpita. Na
Słomy, Zetor sześćdziesiąt czterdzieści pięć, dwa. Udane belowanie słomy, bo Zetor się zapowietrza i, i nie idzie. Pompa chyba walnęła i trzeba do domu jechać.
straży pożarnej moi ludzie zawsze pomogą. To jest
Przewracanie słomy, Zetor w akcji.
wasza opinia często jest błędna, bo Kizo to zwykła mordeczka. Mój znowu to biznes, zagram koncert, zrobię sto sztuk, każda będzie z zyskiem. Ktoś podjedzie, a ty suchym pyskiem w biedzie. Nie licz na dobrą rozrywkę, masz prawdziwego artystę. Noszę bliznę, noszę Rolexy, ona nosi bieliznę w kolorze tusi, więc wyliżej pizdę.
Belowanie drugiego pokosu, Zetor sześćdziesiąt czterdzieści pięć w akcji.
Z naszej babusi od rana siedzimy w jacuzzi. Ja mogę być królem disco, a ty zawsze będziesz pizdą. Hotel Bristol w Berlinie, mój człowiek w kominie. Ten rap kiedyś zanudza deski, pokolenie deski w końcu wyginie. Piszę z nią es em eski zawsze jak się odpalę pod linię.
Przewracanie słomy,
Ja mogę być królem disco, a ty zawsze będziesz pizdą.
belowanie siana.
Hotel Bristol w Berlinie, mój człowiek w kominie. Ten rap kiedyś zanudza deski, pokolenie deski w końcu wyginie.